Witam wszystkich bardzo serdecznie w moim filozoficznym zawrocie głowy, filozoficznych zawrotach głowy. Myślę, że ten pomysł na nazwę jest całkiem ciekawy i dosyć dobrze oddaje ideę filozofii. Dzisiaj chciałem się pochylić nad filozofem, który w top ten filozofów ever zajmuje jedno z czołowych miejsc. Może nie jest to pierwsza trójka, bo tą chyba zostawimy dla Sokratesa, Platona i Arystotelesa, ale postać ta niewątpliwie w pierwszej dziesiątce będzie się znajdować. Jesteśmy w oświeceniu, w przełomie osiemnastego i już będziemy wkraczali powoli w dziewiętnasty wiek. Filozof, o którym będę dzisiaj mówił, absolutnie mógłby być autorem powiedzenia wszędzie dobrze, ale w domu najlepiej, a myślicielem tym będzie Immanuel Kant. Postać, która urodziła się w Królewcu, obecnym Kaliningradzie, i tam spędziła całe swoje życie. Tam się mały Immanuel uczył, tam studiował, tam został profesorem, stamtąd też korespondował z licznymi intelektualistami tamtych czasów, ale sam za bardzo się nie przemieszczał, nie opuszczał Królewca i niektórzy twierdzą, że w zasadzie nigdy nie odbył żadnej wycieczki poza swoje rodzinne miasto. Nie jest to jednak dla nas kluczowe. Kluczowe jest to, co też Immanuel Kant powymyślał, że tak wielkim filozofem został. Nie dam rady przedstawić Wam tutaj wszystkich koncepcji, skupię się na dwóch jego ciekawych pomysłach, natomiast ogrom jego pracy jest naprawdę przytłaczający. Zajmował się bardzo wieloma dziedzinami wiedzy, od moralności przez epistemologię, ontologię. Jego kolejne prace, krytyka czystego rozumu, krytyka władzy sądzenia, krytyka krytycznego rozumu, to są wszystko ogromne, potężne korpusy tekstów, które naprawdę ogromny wkład wniosły w późniejszą dziewiętnastowieczną filozofię, a i do dzisiejszych czasów naprawdę bez Kanta trudno jest przysiąść tak głębiej do filozofii. Natomiast jest to już dosyć zaawansowana wiedza, nie będziemy za bardzo mieli przestrzeni, przynajmniej w tym momencie, na to, żeby całością się zajmować. Skupię się, jak powiedziałem, na dwóch tylko zagadnieniach. Pierwszy w tym odcinku. Mamy osiemnasty wiek i te wszystkie koncepcje oświeceniowe, o których Wam wspominałem w poprzednich odsłonach, zaczynają powoli kiełkować i dojrzewać. We Francji już niedługo rozpocznie się wielka rewolucja. Karol Sanson, kat Paryża, będzie miał pełne ręce roboty. Będzie gilotyna pracowała, będzie dokonywała się wielka przemiana społeczna we Francji, a tymczasem w odległym Królewcu Immanuel Kant będzie sobie pisał i tworzył i zastanawiał się nad tym, jak też poznajemy świat.
I tu dochodzimy do tego zagadnienia, o którym chciałem dzisiaj konkretnie powiedzieć, a mianowicie do czegoś, co w filozofii nazywa się przewrotem kopernikańskim Kanta. I oczywiście wprost odwołuje się do tego ogromnej zmiany, którą dokonał Kopernik, przestawiając Słońce i Ziemię metaforycznie ze swoich miejsc, ruszając Ziemię, a zatrzymując Słońce. Podobnej rzeczy dokonał Kant w swoim intelektualnej pracy, która bardzo silnie zaczęła oddziaływać później na filozofię. Na czym polegał ten kopernikański przewrót Kanta? Otóż do tej pory w całej filozofii, postrzegając świat, zastanawiając się nad tym, w jaki sposób my poznajemy świat, patrzono na to w taki dosyć zdroworozsądkowy sposób. Poza racjonalistami, którzy, tak jak Platon, uważali, że świat, który widzimy, jest tylko pewnego rodzaju odbiciem, jest nieprawdziwy, tylko rozum nam podpowiada, jak poprawnie żyć, no to już w oświeceniu oczywiście empiryzm zdobywa pierwsze swoje miejsce, jest absolutnie doktryną, która będzie wiodła filozofów dalej i raczej mało będzie takich, którzy będą podważali istnienie świata. Co więcej, wszystkie dokonania nauki będą nas tylko i wyłącznie utwierdzały, że świat realny istnieje, że świat, który widzimy, jest taki, jaki jest i powinniśmy zająć się badaniem tego świata. I właśnie o tym badaniu będzie myślał bardzo intensywnie Immanuel Kant. Będzie zastanawiał się, jak można to zrobić i co tak naprawdę możemy badać. Jeżeli weźmiemy sobie do naszej analizy na przykład telefon i zastanowimy się, co też możemy o nim powiedzieć, czym jest ten telefon, to możemy stwierdzić, że jest to pewien przedmiot osadzony w całej innej rzeczywistości przedmiotów i pozostający w nim w pewnych relacjach z innymi obiektami tej rzeczywistości. Ale Immanuel Kant dostrzeże, i będzie to bardzo ważne spostrzeżenie, że tak naprawdę to ten przedmiot, który chcemy badać, ten telefon czy jakakolwiek inna rzecz nam dostępna, tak naprawdę nie jest nam w pełni dostępna. To, co możemy powiedzieć o tym telefonie, powie Immanuel Kant, nie wynika z tego, jaki on jest. Czyli to nie on dostarcza nam pewnej wiedzy o sobie. To raczej my nakładamy na ten telefon pewną wiedzę i doświadczenie, którą mamy. Dotychczasowy empiryzm dosyć mocno kładł nacisk na taką strukturę logiczną poznania świata, która wygląda tak. Mamy pewne doświadczenie, doświadczenie świata. Poznajemy coś, widzimy, słyszymy. I to doświadczenie wpływa na to, w jaki sposób my formułujemy tezy o świecie. Czyli krótko mówiąc, patrzymy na świat i z tego, co widzimy, formułujemy pewne tezy o świecie.
Immanuel Kant dostrzegł i zrozumiał, że ta relacja jest niewłaściwie postawiona, że ta logiczny ciąg jest jednak inny, a w zasadzie jest dokładnie odwrotny. Że to nie doświadczenie buduje nasze pojęcia o świecie, ale to nasze pojęcia o świecie budują nasze doświadczenie. Co to znaczy? No tutaj docieramy już do bardzo współczesnej filozofii i te zagadnienia już będą dosyć trudne i dosyć będą wymagały dużej pracy intelektualnej z naszej strony, żeby dokładnie zrozumieć istotę myśli tych filozofów, o których będziemy rozmawiali. Ale spróbujmy pochylić się nad tym w taki sposób bardziej praktyczny. O co mogłoby chodzić Kantowi? Otóż, jak możecie widzieć w tle, za mną stoją książki, są jakieś półki. Jeżeli zastanowimy się, jakie są kolory tych rzeczy, jaki jest kolor półek, które są za mną. No, myślę, że śmiało wszyscy mogą powiedzieć, no przecież to jest białe. Tak samo część książek, która za mną stoi, ma białe obwoluty. Ale jeżeli spytam was dokładnie, czy te kolory różnią się od siebie, czy kolor jednej książki różni się od kolor białej książki różni się od koloru półki białej, no to pochylając się nad tym powiemy, no tak, bo to jest rzeczywiście inny odcień koloru białego. Ale w sumie używamy jednego słowa, takiego ogólnego, prostego, szybkiego słowa, to jest białe i to jest białe. Jeżeli jednak mamy prawdziwie opisywać świat, to powinniśmy być w nim możliwie precyzyjni. Co więcej, taki skrót myślowy, jaki pojawia się w naszej głowie, że to jest białe i to jest białe, można sprowadzić do mylnej oceny tego, jak pewne rzeczy wyglądają, ponieważ może dokonać się pewien skrót intelektualny w nas, skrót pojęciowy, który sprawi, że błędnie przypiszemy jakieś atrybuty jakimś przedmiotom. To pojęcie koloru, czy też jakiekolwiek inne pojęcie, którym opisujemy świat, będzie wpływało na to, w jaki sposób będziemy formułowali wnioski o tym świecie. Immanuel Kant zda sobie z tego sprawę i powie bardzo mocno. Poznając rzeczy, tak naprawdę mówimy raczej o tym, jacy my jesteśmy, niż o tym, jaki jest świat naprawdę, albo jaka jest rzecz naprawdę. Jeżeli mówimy o telefonie, to możemy powiedzieć, że on jest cienki, że jest prostokątny, że ma białą obudowę, a z drugiej strony jakiś taki ciemny ekran. Natomiast te wszystkie cechy, które wymieniłem, które wydają się być oczywiste, one są takie tylko dlatego, że z naszej perspektywy to będą kluczowe pojęcia do opisu tego przedmiotu. Natomiast to, jaki ten przedmiot jest naprawdę, To jest już poza naszym zasięgiem. Nie będziemy w stanie zdać relacji z tego, jaki on jest sam dla siebie. I tu Kant użyje takiej frazy, która gdzieś być może w naszej drodze intelektualnej się będzie pojawiała, a mianowicie rzecz sama w sobie. Użyję takiego sformułowania, ażeby powiedzieć, że świat składa się z właśnie z rzeczy samych w sobie, ale tak naprawdę my nie mamy dostępu do tego, jakie rzeczy są naprawdę, jakie one są w swej istocie. Możemy tylko mówić o relacji, jaka jest między nami a daną rzeczą. Co my możemy powiedzieć o tej rzeczy, a to, co my mówimy, z kolei nie wynika z tego, jaka jest ta rzecz, ale raczej z tego, jacy my jesteśmy. Jeżeli byśmy nasz telefon, jak w poprzednim odcinku opowiadałem historyjkę z mojego dzieciństwa, jak zastanawiałem się nad przeniesieniem jakichś rzeczy w przeszłość. Zapewne pewne rzeczy, które byśmy dzisiaj przenieśli w dawne czasy, byłyby opisywane w tamtych czasach w zupełnie inny sposób, niż my to dzisiaj mówimy. Być może dostrzeżono by w nich inne cechy, być może ten telefon zupełnie inaczej by opisano, ponieważ inny był aparat i struktura pojęciowa, jakiej wtedy używano. Być może w przyszłości w zupełnie inny sposób będzie się mówiło o takich rzeczach jak komputer, jak rozmowa i tak dalej. Być może będzie to wyglądało w zupełnie, zupełnie inny sposób, ale będzie to wynikało z tego, że zakres pojęciowy będzie zupełnie inny. Wróćmy na chwilę do tych kolorów, żeby jeszcze mocniej to pokazać. Jeżeli żyjemy w świecie, tak jak na przykład ludy północy, gdzie biel czy rodzaje śniegu są bardzo liczne i bardzo ważne w naszym opisie świata, to tych różnych nazw na kolor biały czy różnych rodzajów śniegu będziemy mieli bardzo dużo w naszym słowniku. To będą dla nas oczywiste rzeczy, ponieważ będą nam przydatne do opisu świata. Z kolei z naszej perspektywy, jeżeli mówimy spadł dzisiaj śnieg albo za oknem leży śnieg, to mamy na myśli w zasadzie każdy rodzaj zamarzniętej wody, która ma kolor biały i leży na zewnątrz. Natomiast z punktu widzenia Eskimosów śnieg może być naprawdę bardzo różny. My to w sumie wiemy i wiemy, że może być taki miękki, wilgotny puch albo taki ostry, kłujący szron niemal. Ale z naszego punktu widzenia to po prostu jest i to, i to, to jest śnieg. To z kolei nie pozwala nam dostrzec różnicy pomiędzy tymi różnymi zjawiskami, jakie dzieją się w świecie. Nie pozwoli nam dobrać dobrych butów na taką pogodę, nie pozwoli nam dobrać właściwych nart i tak dalej, i tak dalej. Ponieważ to wszystko nie będzie dla nas istotne i nie będzie kluczowe. Dopiero kiedy mamy ten aparat pojęciowy, to jesteśmy w stanie dostrzec pewne niuanse, które być może są kluczowe dla opisu świata.
Podsumowując jeszcze raz, przewrót, którego dokonał Kant, przewrót w intelektualnym spojrzeniu na świat, w myśleniu o świecie, był następujący. Dotychczas uważano, że to doświadczenie, które jest w świecie, rzeczy w świecie, przynoszą nam wiedzę o tym świecie. To obserwując te rzeczy, my tworzymy obraz tego świata. Immanuel Kant odwrócił to i powiedział, nie, nie, to obraz świata, jaki mamy, powoduje, że porządkujemy go w taki, a nie inny sposób. Sprawia, że poznajemy go w taki, a nie inny sposób. Zwracamy uwagę na te, a nie inne rzeczy. To z kolei sprawia, że nie posiadamy dostępu, takiego prawdziwego, ostatecznego dostępu do przedmiotów. Rzeczy są same w sobie jakieś, ale my nigdy nie będziemy wiedzieli, jakie one są w całym swym opisie, w całej swej istotności. Możemy tylko mówić o tym, jak wygląda relacja nasza, podmiotu poznającego, do przedmiotu, który jest poznawany. Bardzo ważna zmiana, bardzo ważne przeniesienie akcentów w świecie i bardzo kluczowe dla myślenia współczesnego zagadnienie, które wprowadził Immanuel Kant. Trudne, mocno abstrakcyjne, ale mam nadzieję, że udało mi się jakoś przybliżyć Wam, czym ten przewrót Immanuela Kanta był i w jaki sposób wpłynął na to, jak my dzisiaj, nie tylko z punktu widzenia filozofii, ale też całości nauki czy całości wiedzy, postrzegamy dany świat. Widać to bardzo dobrze również w analizach tekstów literackich, analizów obrazów, analizów zwyczajów i tak dalej, i tak dalej. W historii nazywa się to błędem historycyzmu, kiedy przenosimy nasze pojęcia współczesne na dawne czasy. Kiedy mówimy, kiedyś ludzie byli okrutni, bo wychowywali dzieci w taki, a nie inny sposób, albo toczyli wojny w taki, a nie inny sposób. To jest błąd pewien, ponieważ nie uwzględnia tego, że z perspektywy tamtych czasów zupełnie inaczej to wyglądało. Ale właśnie ten zakres pojęciowy sprawia, że w inny sposób postrzegamy jakąś rzecz, jakieś zjawisko, jakiś fakt, jakiś tekst kultury, czy wszystkie inne rzeczy, które możemy poznawać. Tym jest właśnie przewrót kopernikański. Położenie nacisku na podmiot poznający, na nas, a nie na świat, który jest dookoła nas. Pięknie dziękuję za dzisiaj i zapraszam do kolejnych odsłon.